Dzień dobry, najmilsi. Pamiętacie, jak z wielką dumą i powagą Bernard Zygier, bohater syzyfowych prac Stefana Żeromskiego, recytował Redutę Ordona podczas zajęć? Miało to ogromny wpływ na wszystkich słuchających. Ale ci z Was, którzy jeszcze syzyfowych prac nie przerabiali, mogą się uśmiechnąć. W tym roku nie jest to lektura obowiązkowa na egzaminie ósmoklasisty, za to lekturą obowiązkową jest właśnie owa słynna, wspomniana Reduta Ordona. Zapytacie, dlaczego? Dlaczego ten wiersz Mickiewicza ma tak ogromne znaczenie? Moi drodzy, wszyscy potrzebujemy wzorów do naśladowania. Potrzebujemy widzieć literackich bohaterów, między innymi jako wielkich patriotów, którzy gotowi są na najwyższą ofiarę, którą mogą złożyć na ołtarzu ojczyzny. I bohater Reduty Ordona, no zresztą sam Julian Konstanty Ordon, jest właśnie taką postacią. Sam jednak utwór napisany został przez Mickiewicza w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku podczas emigracji, kiedy nasz poeta przebywał w Dreźnie, i jest taką poetycką wersją wydarzeń opisanych, przedstawionych przez uczestnika tychże Stefana Garczyńskiego i jednocześnie znajomego naszego poety Adama Mickiewicza. Przede wszystkim jednak, moi drodzy, kiedy spotykam zaprzyjaźnionych, znajomych ósmoklasistów, to w ich głowie jest taki znak zapytania. Muszę sobie przypomnieć, o czym to dokładnie było, czego to dotyczyło. Dlatego, moi drodzy, krótki, krótkie takie przypomnienie z historii. W dziewiętnastym wieku, niestety, byliśmy już pod zaborami. Jednym z naszych zaborców była carska Rosja. I w wielu utworach z tamtego okresu z tą rzeczywistością rozbioru będziemy się spotykać, a oznaczało to liczne represje dla Polaków. W tysiąc osiemset trzydziestym roku wybucha jedno z naszych najważniejszych powstań narodowych, powstanie listopadowe, które jest taką decyzją buntu przeciwko zaborcy. W trakcie walk w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku dochodzi do starcia w tak zwanej reducie numer pięćdziesiąt cztery, która znajdowała się wówczas na warszawskiej Woli. Wola to jest oczywiście dzielnica Warszawy. Reduta, moi drodzy, to tak naprawdę rodzaj okopu, a ta miała kształt lunety. Często w zasadzie ta pięćdziesiąta czwarta reduta była nazywana lunetą. Ponieważ nie była ona taka najważniejsza, nie, nie znajdowała się też w takim najważniejszym punkcie linii obrony, nie spodziewano się, że wojska carskie zaatakują właśnie z tej strony. No i kiedy oczywiście dopatrzono się, że jednak żołnierze carscy będą atakować, no to Było to bardzo szokujące dla tamtejszych żołnierzy, tym bardziej, że nie dysponowali oni dosyć dobrą bronią, mieli wyłącznie sześć armat i to starego typu. I tu, proszę Państwa, wkracza nam ta historia na obszar poezji, bo mogę powiedzieć, że mniej więcej właśnie w tym momencie rozpoczyna się ta historia przedstawiana przez Adama Mickiewicza, ponieważ na sam początek wieszcz w swoim utworze opisuje przybycie wojsk moskiewskich. Rzeczywiście opis przybycia tych wojsk, sposób, w jaki są one przedstawiane, może budzić grozę i może powodować nawet ciarki i dreszcze, bo wyglądają oni przerażająco. O tym, w jaki sposób Mickiewicz opisywał żołnierzy carskich, do tego jeszcze przejdę. Oczywiście zaczyna się ostrzał, ale on jest nierówny. Rosjanie mają dwieście armat, my tylko sześć. Tak jak powiedziałam, Polacy są na takiej straconej pozycji od samego początku. Zaczyna się więc tak naprawdę walka bardzo nierówna. Żołnierze są już na rogatkach, żołnierze rosyjscy zbliżają się. Kiedy te armaty zaczynają zawodzić, przychodzi decyzja o ostrzale z broni ręcznej. No ale to też, moi drodzy, jest bardzo nierówna walka. Walka zresztą skazana de facto prędzej czy później na porażkę. No i oczywiście w pewnym momencie widać już, że Polacy raczej przegrają tę bitwę, Rosjanie wedrą się na tę redutę i jednocześnie, proszę Państwa, nasz bohater jest w tym ważnym dziejowym momencie. On podejmuje taką istotną decyzję, a więc przy tej przewadze nieprzyjaciół Ordon po prostu wysadza yy, broń, że tak powiem, wysadza redutę, wysadza to wszystko, co jest tam nagromadzone yy, w powietrze. No i oczywiście sam ponosi śmierć, ale uśmierca znaczną liczbę nieprzyjaciół, ratując tym samym i redutę, no i oczywiście swoich, e, swoich kolegów. A więc, proszę Państwa, piękna, chwalebna śmierć bohatera. Może teraz wrócę na chwilę do takich faktów historycznych. E, otóż dzień przedtem, przed tym wszystkim, kiedy jeden z generałów wizytował redutę, no to oczywistym było wydanie rozkazu, że w razie, kiedy już Polacy nie będą się mogli bronić, trzeba będzie to wszystko zniszczyć, wysadzić, żeby ta broń, ta amunicja, to wszystko, co tutaj było zgromadzone, nie wpadło w ręce wroga. I teraz, proszę Państwa, wrócę do prawdziwego wydarzenia historycznego, które niezmiernie zaważyło na losach samego Ordona. Otóż wyobraźcie sobie, rzeczywiście samo wysadzenie reduty miało miejsce szóstego września tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, ale uwaga, mamy tu już dwa istotne Wydarzenia historyczne, o których nie ma mowy w utworze Mickiewicza. Mianowicie po pierwsze, proszę Państwa, sam Ordon nie zginął. Oczywiście był świadkiem tych wszystkich wydarzeń, był w szoku i miał poparzoną twarz oraz ręce, ale przeżył. Później ukrywał się w Warszawie, następnie był za granicą, emigrował i tak naprawdę całe życie Konstantego Juliana Ordona, bo tak faktycznie nazywał się nasz bohater, przebiegło tak naprawdę na takich różnego rodzaju działaniach wojskowych, angażowaniu się w różne oddziały wojskowe. I ostatecznie sam Ordon zakończył życie mając blisko osiemdziesiąt lat. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, strzelając do siebie. Ale oczywiście plotki, anegdoty mówiły, że ten już staruszek, siedemdziesięciosiedmioletni, zrobił to dlatego, że być może nie mógł znieść faktu, iż ludzie bardzo źle patrzą na jego em, przeżycie, tak? Ponieważ czytając wspaniałe dzieło Mickiewicza spodziewali się, że Ordon nie przeżył, a poniósł ofiarę za, za wolność ojczyzny, prawda? Grzebiąc razem ze sobą wroga. Ale moi drodzy, a faktycznie najprawdopodobniej popełnił on samobójstwo, ponieważ chyba nie do końca był człowiekiem religijnym. Zresztą jego pogrzeb miał mieć charakter wyłącznie świecki, wojskowy. Mianowicie chciał zginąć na polu bitwy jak żołnierz, a niestety w tym wieku, w którym się znajdował, no to nie bardzo była szansa na to, żeby zaangażowano go do jakichś działań wojennych, więc postanowił to życie zaskończyć tak, jak sobie wyobrażał, że ginie żołnierz. I teraz, moi drodzy, to jest jedna z tych kwestii. Zresztą sam Ordon spotkał się z Mickiewiczem w latach pięćdziesiątych w Burgasie. Natomiast e, obecnie zetknęłam się również z taką informacją, że faktycznie e, jeden z polskich oficerów poniósł śmierć, e, wysadzając tę redutę w powietrze razem z Rosjanami, ale to nie był Ordon, że zupełnie inaczej nazywa się nasz bohater narodowy, e, że komu innemu powinniśmy tę cześć oddawać. No i to taka ciekawostka, proszę Państwa, historyczna. Natomiast nas jako polonistów i Was jako uczniów z języka polskiego ma interesować przede wszystkim ten utwór również pod takim względem swojego, swojej budowy, swojego charakteru, bo to jest utwór, przypominam, romantyczny, doby romantycznej, ale przede wszystkim e, chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na fakt, że on ma szalenie dydaktyczny wręcz, powiedziałabym, propagandowy charakter. Dlaczego? Mamy tam takie słowa, że jedynie um, ta Warszawa urąga tej władzy carskiej, bo tak naprawdę Mickiewiczowi chodziło o to, żeby pokazać, że cała Europa boi się cara, tego tyrana, który po prostu jednym swoim skinieniem, jednym podpisem wysyła ludzi na śmierć, a Polacy nie. Polacy są dzielni. Polacy będą bronić tej wolności.
Mickiewicz też, co poznacie w innych utworach, które będziecie omawiać w szkole średniej, miał taką, powiedziałabym, wizję Polski, która ma być zbawcą przyszłych narodów, jeżeli chodzi o odzyskanie wolności, więc pod koniec tak naprawdę tego utworu pokusił się o taką apokaliptyczną wizję, że Bóg wysadzi ten kraj, w sensie kraj cara, tak jak Ordon wysadził Redutę. Czyli to była taka apokaliptyczna wizja katastrofy, która może spotkać carską Rosję, jeśli ten car, tyran, ten szatan się nie poprawi. Bo zresztą tutaj widzicie w tym utworze, że Mickiewicz tak specyficznie opisał cara. Ten tyran, który skinieniem czy jednym podpisem wysyła ludzi na śmierć czy na wojnę, jest pokazany jako ktoś, kto ma taką moc jak Bóg. Ale z drugiej strony jest tak zły, tak złośliwy jak sam szatan, sam diabeł. No i tutaj, moi drodzy, przejdę do tego specyficznego obrazowania Mickiewicza w Reducie Ordona. Z pewnością już w trakcie czytania zauważyliście, że mamy kontrast pomiędzy opisem wojsk rosyjskich a wojsk polskich. Ten pierwszy kontrast zasadza się na barwie. Otóż wszędzie tam, gdzie jest mowa o Rosjanach, o tych żołnierzach, jest mowa o czerni, a my wiemy, że kolor czarny kojarzy się ze złem, ciemnością i piekłem. Wszędzie natomiast tam, gdzie jest mowa o Polakach, jest mowa o bieli, a więc światło, Bóg, dobro yy, i czystość, niewinność, prawda? Tutaj ta biel ma taki charakter. Ale też czy zwróciliście uwagę, że bardzo często mamy tak zwane animalistyczne porównania, czyli takie odwołujące się do świata zwierzęcego, jeśli chodzi o Rosjan, prawda? Tam jest mowa tak na dobrą sprawę, oni są porównywani do zwierząt. A w pewnym momencie jest nawet mowa o błocie, prawda? To jest bardzo celowy zabieg. Zabieg, powiedziałabym, wręcz o charakterze retorycznym, ponieważ on tych carskich żołnierzy dehumanizuje, czyli odmawia im człowieczeństwa. Przez to my widzimy naszego wroga jako takie zło wcielone, ale nie dostrzegamy tutaj cech człowieczeństwa. To, moi drodzy, w mojej opinii nic innego jak tylko świetna pomoc, żeby móc znienawidzieć naszego wroga. No i oczywiście utwór, powiedziałam o takim bardzo ważnym przesłaniu, bo oczywiście jest to utwór wymierzony w tę bezwzględność i tyranię carską, pokazujący, że car jest złem i źle traktuje podbite narody, ale z drugiej strony Mickiewicz, zresztą nie jedyny raz, ale pokazuje też, że lud rosyjski jest bezwolnym takim narzędziem w ręku cara. Czyli że gdyby ci ludzie nie mieli w sobie tego strachu i gdyby spojrzeć na nich zupełnie innym okiem, to może nie byliby tacy źli, bo tak naprawdę źródłem wszelkiego zła i tej ciemności, tego diabelstwa, szataństwa jest ten car. No i oczywiście wreszcie ta apokaliptyczna wizja mówiąca o końcu tych, tej tyranii, prawda, że Bóg wysadzi ten kraj. Chodzi o to tak naprawdę, że Mickiewicz chce nam powiedzieć, że w, na całym świecie panuje jednak pewne poczucie sprawiedliwości, równowagi i ta krzywda, ta niesprawiedliwość oczywiście zostanie ukarana.
Ja też powiedziałam tutaj, że jest to utwór wywodzący się z epoki romantyzmu i myślę, że moim obowiązkiem jako polonisty jest jednocześnie podkreślić, że utwory tej epoki bardzo często mają tak zwany charakter synkretyczny. Co to znaczy? Że łączą w sobie zarówno cechy trzech rodzajów literackich, jak i różnych gatunków literackich. I tutaj w Reducie Ordona macie połączone właśnie, synkretycznie połączone cechy rodzajów literackich. Popatrzcie, mamy narratora, bo to jest w podtytule opowieść adiutanta, czyli ja myślę tutaj właśnie tego pana, który opowiadał Mickiewiczowi. Mamy więc narratora, mamy wręcz, wręcz mamy te opisy, mamy fabułę, są też dialogi, które znamy z dramatu. No i jeżeli chodzi o lirykę, proszę Państwa, to zobaczcie, jak dużo mamy tam takich, takiej nastrojowości, refleksyjności, ale przede wszystkim ogromnie dużo środków stylistycznych. Ja polecam ćwiczenie na Reducie Ordona odnajdywania środków stylistycznych. Macie tam bardzo dużo epitetów, porównań. Macie wyrazy dźwiękonaśladowcze, tak zwane onomatopeje, coś huknęło, coś ryknęło, prawda, był świst. Macie nagromadzenie czasowników, to z kolei jest taki sposób poetów na to, żeby zdynamizować akcję, żebyście mieli wrażenie, że jesteście w środku i te wyrazy dźwiękonaśladowcze też mają temu służyć. Macie też często tak zwane równoważniki zdań, macie też wyrazy pojedyncze, które te akcje przyspieszają, dynamizują, czyli my jesteśmy tak jakby w środku kadru filmowego. To jest przepięknie napisane, przepięknie przez Mickiewicza rozegrane. Ale jeszcze raz, proszę Państwa, dlaczego ten utwór jest dla nas ważny? Bo to jest utwór o tematyce patriotycznej, utwór pokazujący wzorzec osobowy, wzorzec bohatera. Niezależnie od tego, co się stało z prawdziwym Ordonem i jak powinien nazywać się ten właściwy bohater wysadzający redutę w powietrze. A tu przypomina mi się jeszcze jedna ciekawostka. Otóż ten prawdziwy Ordon nie był pewny, czy redutę wysadzono na rozkaz, czy stało się to przypadkiem przez zapruszenie ognia. To by było dopiero ciekawe, prawda? W każdym razie, moi drodzy, musimy tutaj trzymać się tej wersji, że jest to utwór ukazujący przede wszystkim to, że my Polacy, nawet w takiej straszliwej tragedii, jesteśmy wielkimi bohaterami i sprzeciwimy się tyranii carskiej i będziemy walczyć o wolność, bo sprawiedliwość i Bóg są po naszej stronie. Tak to widział Mickiewicz. To nie będzie jedyny utwór, który na ten temat mówi, takiej właśnie wizji Mickiewicza. Ale dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny tydzień.